Nam stają się przeźroczyste, no to widzimy ładnie struktury, które są wypełnione powietrzem, nie?
Jelito.
Czyli właśnie jelito.
O, tu jest.
Mhm. No dzięki temu, że to są obrazy cyfrowe, więc można sobie dowolnie w zależności od potrzeb przeskalowywać, tak żeby zobaczyć to, co nas w danym momencie.
O.
To jest zdjęcie troszkę innej jakości, bo ono jest zrobione rezonansem magnetycznym, a nie tomografem komputerowym. No, zdjęcia, które są wykonywane w rezonansach magnetycznych, charakteryzują
Nie, tu jest tyle zajęć ze studentami, że jest zawsze ciekawie.
Chyba ze studentkami. Gili, gili, gili. Tutaj mam nakładki do defibrylacji, widzicie?
Idziemy na imprezę, idziesz z nami? No się.
Nie zna takich.
Nie da rady.
Nie da takiego.
O, kaszlę. Spokojnie. Już, spokojnie.
Co się dzieje?
Czyli nie.
Boli coś? O kurde.
Właśnie kaszel straszny mam, tak mnie boli chyba w płucach.
A, no.
To dużo paliłeś.
To od
Hmm.
Chyba raczej zawał, a nie.
papierosów.
W płucach zawał?
Paczkę dziennie.
W płucach, Jezu, co ja mówię?
To raczej nie.
Paczkę dziennie powiedział.
Paczkę dziennie?
No.
Jezu.
Tutaj widzicie, może się pocić. Macie jakieś pytania co do symulatora, sali?